Hej kochani, z tej strony Nikolska, na moim kanale. Dzisiaj jestem sama. I dzisiaj, uwaga, uwaga, przetestujemy sobie Bakoma jogurt kremowy z wiśnią, czereśnią i granolą. Także zobaczymy. Na wstępie to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Jogurt to wam przypnę serduszko. Tutaj jest. Otworzyłam łyżeczkę i ją trzeba teraz złożyć ładnie. No, złożona. Tak oto wygląda taka łyżeczka. Spróbujmy najpierw samego jogurciku. Dobry, zwyczajny. Ale dobry. I teraz wsypujemy tą granolę. O, nie może się nic zmarnować. Kosztowało mnie to prawie sześć złotych. No to co wy? O! Mm. Czuję wisienkę. Jak ja uwielbiam wisienki. O Boże. No. Serio czuć wisienkę. I przepraszam Was, że długo nie było odcinków, miały być, ale niestety nie wyszło. I no. Serio, to jest pyszne. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na mój kanał oraz dzwoneczek i komentarz. dziesięć na dziesięć to Wam przypnę serduszko. I poza tym mm, napiszcie też w komentarzach, czy chcecie story time o tym, jak pociąg pojechał tylko do Bydgoszczy Wschód. Bye!